Dodaję kolejnego bohatera.
Cześć kochani, nazywam się Bruno Space i dodaję kolejnego bohatera. Możecie zobaczyć, kto to jest. No więc, nie przedłużając, zaczynamy pokazywać tego bohatera.
Siema widzowie kanału Bruno Space. Nazywam się Baldi i będę czasami na filmach Bruna. Możecie mnie dodawać do filmów. Nie zmuszam.
To właśnie jest Baldi. Możecie go dodawać do filmów, jeżeli chcecie. Dobra widzowie, ten filmik dobiega powoli końca. Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku, moi drodzy. Mam nadzieję, że się wam spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i, i aby nie przegapić kolejnych filmów na moim kanale. Także do zobaczenia widzowie. Cześć!